Kiedy miał się wydarzyć ślub dwóch bezdomnych, Bóg nawet zatroszczył się o obrączki na ich rękę, które do dzisiaj noszą. Jak to się wydarzyło? Historia niezwykła i złożona, której chcę dać świadectwo. Pewnego razu siedzę sobie u starszej pani na herbatce, ciastko, rozmawiamy i ona w pewnym momencie mówi do mnie: Ania, masz obrączkę? To ją spieniężysz jakoś i będziesz miała dla ubogich i bezdomnych. A biorę tą obrączkę, sobie myślę. Nie, no, no ale po, co ja będę z tą obrączką robiła dziś ją... Nie, jakoś... Jakoś mi to nie, nie pasuje mi to. Nie, nie wezmę tej obrączki. Nie, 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 nie potrzebuję teraz. Niech ona zostanie. Jakoś nie... Swoją obrączkę mam, kolejnych nie potrzebuję, nie będę jej sprzedawać. Nie mogę jej wziąć. Po prostu nie mogę jej wziąć. Od tamtego momentu upłynęło kilka miesięcy. Siedzę w kościele, siedzimy w ławce. Siedzę z bezdomnymi. Mam być świadkiem na ślubie razem z Wojtkiem. I nagle przychodzi mi myśl, słuchajcie. Mówię do dwóch bezdomnych, którzy siedzą koło mnie na mszy i jakby mi coś w głowie się, jakaś klapka otworzyła. A wy macie obrączki na ślub? No przecież mam być świadkiem, a wy macie obrączki? Oni się patrzą na mnie. A niby skąd mamy je mieć? No rzeczywiście dziwne pytanie, pomyślałam. I w tym momencie, w tej ławce w kościele przypomniała mi się, się ta jedna obrączka, którą wtedy miałam dostać przecież kilka miesięcy temu. Jest niedziela, a ja się czuję, jakbym w głowę dostała. No tak, mam być świadkiem na ślubie. Oni obrączek nie mają, bo niby skąd. Ktoś kiedyś mi mówił o jednej obrączce, że chciał mi dać, no ale ja potrzebuję dwie. Ale już czuję, narasta we mnie ta chęć. Ja muszę zadzwonić do tej osoby. Ja muszę jej o tym powiedzieć. I rzeczywiście dzwonię i umawiamy się na poniedziałek, że ja przyjdę. Jeszcze nie mówię w jakiej sprawie. No przecież jak się zapytam? Chciałam dostać, miałam dostać jedną obrączkę, a ja potrzebuję dwóch. Już wiem konkretnie dla kogo. Siedzę przy tej kawie i rozmawiam i nie, ale mówię, no muszę zacząć. Ja mówię, ja muszę coś powiedzieć, bo w czasie mszy, no i próbuję z siebie to wydusić. E, powiem wprost. Miałam kilka miesięcy dostać dwie obrączki. Miałam dostać obrączkę. Jedną. I tak sobie siedzę w niedzielę, a ja jej pomyślałam, przypomniało mi się to. Ale tak naprawdę to ja potrzebuję dwóch obrączek. Pani spojrzała się na mnie.
Ze zdziwieniem zamarła. Ja na nią patrzę, nie wiem, o co chodzi. Ona mówi, wiesz co? Ja w niedzielę dzwoniłam do rodziny, bo chciałam im tą obrączkę dać. Chciałam im te obrączki dać. Ale nikt nie odbierał. Dziwne. I mam je dzisiaj. Ja mówię, no dobrze, niesamowite, ale ja bym potrzebowała dwie obrączki, bo jedna to lekko sytuacji mi nie zmieni. Ona mówi, ale ja mam dwie obrączki. Wtedy chciałam ci dać jedną, a dzisiaj chcę ci dać dwie. Wiesz, mówi, gdyby oni wtedy odebrali w niedzielę obrączki, to już bym ich nie miała, bo bym przekazała dalej. A tak się cieszę, że mogę dać ci dzisiaj. I będą na ślub dla tych dwóch osób bezdomnych, którzy się kochają, chcą się pobrać. I tak w moim ręku wylądowały dwie obrączki dla nich. A ofiarodawczyni była razem ze mną na tym ślubie. Niezwykła historia o obrączkach, o które sam Bóg zadbał. Najpierw ktoś chciał dać obrączkę, ja nie wzięłam. No gdybym wzięła i przetopiła ją, podzieliła, sprzedała, nie wiem, to już by tej jednej nie było. By znowu pozostała jedna, ja potrzebowałam dwie. Wtedy nie wiedziałam, że będę potrzebować obrączki w ogóle. Aż tu nagle w kościele w niedzielę zrodziła się myśl. Ktoś nie odebrał telefonu, mnie się przypomniało i trzymam w ręku dwie oto obrączki. I mogę z pełną radością powiedzieć młodym nowożeńcom, że Bóg zadbał o ich obrączki, bo tak to czuję, tak to jest. Tych obrączek nie powinno już być. Albo podzielone, albo sprzedane, albo rozdane. A one właśnie na ten moment są. Pan Bóg jest wielki. Naprawdę pomyślał o nich? W każdym calu, nawet o obrączkach. On już to wiedział na kilka miesięcy wcześniej. Boże, jak Ty kochasz. Jak Ty dbasz o szczegóły. Z Tobą trzymać to sama radość. Jak Ty o nas pamiętasz. Bądź, Panie, uwielbiony w miłości, którą Ty jesteś i którą nam dajesz. Dzięki Ci za te obrączki, za tą Panią, którą dała, za tych nowożeńców, za księdza, który udzielał ślubu, za wszystkie osoby, które śpiewały, które otaczały tą parę. Bądź, Panie, uwielbiony. Amen.